Dzień dobry. We wspomnieniach wracamy do słonecznego przełomu lata i jesieni w Lublinie. Podczas wojewódzkiego lubelskiego Święta Miodu rozmawialiśmy z pszczelarzami, a dziś opowiadamy ich historię. Czas na kolejnego gościa. Wojewódzki Związek Pszczelarzy w Lublinie to instytucja, która?
Która zrzesza około 2,5 tysiąca pszczelarzy, którzy posiadają blisko 80 tysięcy rodzin pszczelich. Są to pszczelarze zarówno tacy, którzy posiadają kilka rodzin, jak i kilkaset, tak? Generalnie związek ma na celu pomoc pszczelarzom w podejmowaniu jakichś wspólnych działań, bo jak gdyby o pasiekę pszczelarz musi się zatroszczyć sam, ale w związku z tym, że nie da się prowadzić gospodarki pasiecznej w oderwaniu od otoczenia i to zarówno tych otoczenia roślin, jak i sąsiadujących pasiek, nie może być tak, że moja pasieka, moja sprawa, bo moja pasieka oddziaływuje także na pasieki sąsiednie. I to zarówno pod względem zdrowotnym, konkurowania na tych pastwiskach, nazwijmy to pszczelich, jak i też i genetycznym, czyli wprowadzania jakichś tam niewłaściwych ras do ten, no to w związku z tym, że ma to również odbicie później w sąsiednich pasiekach, jest to też niekorzystne.
Można powiedzieć, w kupie siła i...
Kupie siła, tak, ale no jak gdyby być może mamy te tendencje takie, że no ja jestem sobie panem na zagrodzie i wielu pszczelarzy uważa, że związki są im niepotrzebne, oni sami sobie jak gdyby ze swoimi problemami poradzą, co jest moim zdaniem błędne rozumowanie.
A w czym pomagacie pszczelarzom? Jakie są największe problemy pszczelarzy w województwie lubelskim?
Znaczy tutaj w obecnym czasie wiele jak gdyby organizacji skupiło się na pomocy w obsłudze tych środków pomocowych, które są w ramach środków unijnych i krajowych przeznaczane na rozwój pszczelarstwa, w związku z tym, że te programy są realizowane za pośrednictwem organizacji pszczelarskich, więc wielu pszczelarzy należy do tych organizacji, no nie ukrywajmy, tylko przez wzgląd na to, że nie ma innej ścieżki jak gdyby. Ale to jest zadanie, które pozwala nam jak gdyby na maksymalne wykorzystanie tych środków, bo nie my jesteśmy beneficjentem jako związek, tylko pszczelarz, ale do tego pszczelarza trzeba dotrzeć, pomóc mu w spełnieniu tych formalności, tak? I przede wszystkim my jak gdyby rozliczamy ten program pod względem formalnym i finansowym.
A jak duże to pieniądze są?
No na przykład w tym roku za około 1 000 000 złotych dofinansowania zakupili nasi pszczelarze sprzęt, co stanowi mniej więcej połowę wartości tej zakupowej, tak? Bo to jest 60% ceny netto, czyli mniej więcej połowa ceny, tak? Czyli należy założyć, że pszczelarze z własnej kieszeni dołożyli drugi milion. Także jeżeli chodzi o zakup leków, tak, ci, którzy zdecydowali się za pośrednictwem tych programów kupić leki, no będą mieli te leki zrefundowane w 90% ceny netto oczywiście, tak, czyli VAT i te 10% pszczelarz pokrywa z własnej kieszeni, resztę będzie miał zwrócone. Także zakup materiału hodowlanego w postaci matek, pakietów pszczelich, odkładów również jest refundowany w 60% ceny netto. Plus szkolenia, jak gdyby w tym roku był problem.
A pszczelarze chcą się szkolić, czy uważają, że wiedzą już wszystko?
Pszczelarze się chcą szkolić i to bardzo się chcą szkolić, chociaż w związku z tym, że ta perspektywa tego COVID-u, tych szkoleń online, z jednej strony chętnie słuchają, ale z drugiej strony tęsknią za tymi szkoleniami face to face, bo jak gdyby tam oprócz tej dużej dawki wiedzy teoretycznej, to tak, od razu zaraz każdy wykład jest przedyskutowany w gronie mniejszych lub większych grupach, tak, nawet to mówią ci, którzy organizują te szkolenia już dla pszczelarzy, te zawodowe, tak, na technika pszczelarza, mówią, że w zasadzie oprócz tych wykładów ci, którzy tam nocują, to jeszcze do 12 i o pszczołach, o pszczołach, o pszczołach i cały czas o pszczołach, tak.
Tam mogą się spotkać i wymienić doświadczeniami. O pszczołach.
No, wielu jest młodych.
Pszczelarstwo w województwie lubelskim czym się charakteryzuje w porównaniu z innymi województwami? Czy jest coś, co wybitnie tak jakby charakteryzuje to województwo właśnie?
Znaczy
Czy są to, nie wiem, pożytki, czy rodziny pszczele?
przede wszystkim jest sytuacja taka, że my tutaj mamy dosyć dużo pszczół, tak? To jest jedno z bardziej napszczelonych województw. Już oczywiście mówimy statystycznie, bo na pewno by znalazł gdzieś miejsce, gdzie jeszcze można kolejną pasiekę zmieścić, więc no, balansujemy na takiego pograniczu już przepszczelenia nawet, a nawet w wielu rejonach można mówić, że już jest tych pszczół za dużo w porównaniu do pożytków.
I przede wszystkim jest układ taki, że tutaj mamy bogate tradycje, bo nasz związek, którego uważamy się za kontynuatorów, Związek Pszczelarzy w Lublinie, miał troszeczkę inny charakter przed wojną, był spółdzielnią tych pszczelarzy i obsługiwał 2/3 terytorium ówczesnej Polski, tak? Także tutaj tereny obecnej Ukrainy, Białorusi, Litwy, miał oddział na przykład w Wilnie, sklepy w Krakowie, różnego rodzaju wytwórnie węzy i tym podobne rzeczy. Dzisiaj skupiliśmy się głównie na sprawach takich organizacyjnych, chociaż no, też no, staramy się jak gdyby prowadzić tą działalność gospodarczą, dlatego też mamy taki sklep Dom Miodu, gdzie oferujemy właśnie miód od pszczelarzy. Nie na, już dostarczony, oni już w detalu dostarczają, tak?
A żebyśmy nie rozmawiali tylko o poważnych rzeczach, co dziś macie na stoisku? Czym handlujecie?
Znaczy tutaj jest sytuacja, to do pani Beatki. No tutaj w zasadzie tak, mamy kosmetyki na bazie produktów pszczelich, mamy miody pitne spółdzielni pszczelarskiej Apis, no i mamy właśnie też miody pochodzące od naszych pszczelarzy. No oczywiście drobny sprzęt pszczelarski i ten. Tutaj chcemy, cała idea jak gdyby tego spotkania, w mojej przynajmniej takiej intencji, było nawiązanie do tradycji tych wschodnich właśnie. Jest takie święto 14 sierpnia czy 15, tam się spierają o daty, bo to zależy od jakiego kalendarza. Miodowy Spas.
Na Ukrainie jest takie święto.
Tak, znaczy nie tylko na Ukrainie.
Inaczej, w kościele prawosławnym.
Tak, jest ten miodowy spas i ja osobiście inspirowałem się i tutaj właśnie to online wypowiedziami pszczelarza z Syberii, który właśnie w tych miodowych spasach upatrywał to propagowanie sprzedaży bezpośrednio od pszczelarzy. Nawet posiadający duże pasieki na Syberii na przykład nie ma problemu przepszczelenia, bo postawienie następnego 1000 rodzin to jest żaden problem, bo się jedzie trochę dalej. Natomiast problem ze zbytem jest miodu i tutaj ja się tym zasugerowałem, bo sprzedaż bezpośrednio do klienta jest trudniejsza, bo trzeba tego klienta odnaleźć. Łatwiej jest sprzedać beczkę hurtownikowi, tak? Ale jeżeli zwiążemy się z jednym hurtownikiem, tak przynajmniej <laughs> pszczelarz tłumaczył i ja mu tu przyznaję rację, on nas może w pewnym momencie zawieść, powiedzieć, dobrze, nie kupuję miodu, nie potrzebuję, tak?
Nie potrzebuję tego miodu.
Natomiast jeżeli mamy 1000 odbiorców indywidualnych, to mówi, że 1000 odbiorców nie odwróci się od nas jednego dnia.
Oczywiście odejdzie 200, bo ten umrze, ten wyjedzie, ten sobie znajdzie innego dostawcę, ale my mamy spokojnie czas na pozyskanie następnych 200 i możemy sobie działać wtedy tak bardziej przewidywalnie. Oczywiście, no, budowanie tego rynku jest trudne, no ale dzisiaj pszczelarze dysponują tak dobrym sprzętem, zarówno do odwirowywania miodu, jak i konfekcjonowania go, dzięki między innymi tym programom, że ten miód spełnia wszelkie, wszelkie, wszelkie normy. Jeżeli do tego dołożymy jeszcze dobrą gospodarkę pasieczną, której tam nie stosujemy żadnej niedozwolonej chemii i odpowiednie umiejętności, żeby wiedzieć, kiedy miód odebrać, nie za wcześnie, nie za późno i jak pozyskiwać miody odmianowe, bo u nas jest trudno właśnie, <laughs> jeden z charakterystycznych rzeczy Lubelszczyzny, że trudno jest pozyskiwać miody odmianowe na Lubelszczyźnie, takie stricte czyste, czyste, z tego względu, że mamy dużą bioróżnorodność. Z jednej strony to fajnie, bo pszczoły się lepiej rozwijają, z drugiej strony te miody są nie zawsze takie same, tak? Mamy troszeczkę inny odcień i ktoś powie, a w tamtym roku inaczej smakował, tak? No to jaki w końcu to jest miód? Także miody raczej są wielokwiatowe. Oczywiście w związku z tym, że mamy spore zasiewy tam roślin rolniczych szczególnie, no to możemy pozyskiwać też i miody odmianowe, tak? Ja jeszcze, jeżeli w czasie jak gdyby, no bo kwitnie lipa i jest dużo tej lipy, no to ona będzie dominująca i możemy miód lipowy, gryczany na Lubelszczyźnie, rzepakowy pozyskać, fasolowy, bo miód fasolowy jest już chyba taki unikatowy w skali kraju.
Tak, tego fasolowego na pewno jest mało i w tym miejscu postawmy kropkę i zobaczmy, jak to stoisko wygląda. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chcecie otrzymywać powiadomienie o każdym nowym wideo, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek. A jeśli ten odcinek przypadł Wam do gustu, nagrodźcie naszą pracę łapką podniesioną do góry. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia!